Witam Państwa serdecznie i zapraszam na naszą relację. Zbliżamy się do Mostu Siennickiego, to jest najsłynniejszy most w Polsce. Ten most jest w Gdańsku. Tak jak Państwo widzicie, na razie nic niepokojącego się nie dzieje. Tak informacyjnie, to jest nagranie z dnia wczorajszego, można powiedzieć już takie archiwalne. Zaledwie kilka godzin po wykonaniu tego nagrania został całkowicie wstrzymany ruch na tym moście. Wstrzymano zarówno ruch pieszych, rowerzystów, ruch samochodowy. I już wyjaśniam, z czego to wynika dla widzów, którzy tutaj na bieżąco nie śledzą naszego kanału. Po prostu władze Gdańska otrzymały od specjalistów z Politechniki Gdańskiej bardzo niepokojącą ekspertyzę. W tej ekspertyzie stan tego mostu był określony jako bardzo, bardzo zły. Konkretnie chodziło o przyczółki mostu i w związku z powyższym władze Gdańska podjęły decyzję w takim bardzo pilnym trybie, zaledwie w przeciągu kilku dni, żeby całkowicie zamknąć wszelki ruch na tym moście. Także jest to gigantyczne utrudnienie dla okolicznych mieszkańców i bardzo, bardzo duże zaskoczenie. Tutaj na nagraniu wcześniej mogliście Państwo zobaczyć, były znaki ograniczające prędkość do 30 km na godzinę i ograniczono również do 10 ton tonaż samochodów, jakie mogą się tutaj przemieszczać po tym moście. Te znaki zostały ustawione w 2020 roku, w połowie 2020 roku. Miało to zabezpieczyć ten most przed uszkodzeniami, no ale niestety, jak widać, na niewiele to się zdało i cały czas ta kondycja tego mostu się pogarszała. Tu już aktualne nagranie z soboty. Od samego rana w Gdańsku i okolicach padał śnieg z deszczem. Tego śniegu napadało w niektórych miejscach nawet kilkanaście centymetrów. Sporo jest tego śniegu na chodnikach, na ulicach. I tutaj, jak Państwo widzicie, nie ma już możliwości przejazdu. Ustawione zostały znaki zakazu wjazdu. Zbliżamy się w okolice mostu i zaraz zobaczycie Państwo taką dosyć ciekawą sytuację. Można powiedzieć, że ten most stał się jednym z najpilniej, z najlepiej strzeżonych mostów w Polsce. Zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie mostu stoi patrol Straży Miejskiej albo patrol policji. Przedtem z informacji, jakie mieliśmy, stał patrol policji i tutaj został zmieniony przez strażników miejskich. I pojawiło się też takie w związku z tym pytanie od pani, która tutaj mieszka chyba z okolicach, bo szła z pieskami. Ta pani pytała strażników miejskich, czy ten most będzie tutaj pilnowany przez tutaj policję albo przez Straż Miejską cały czas.
Oczywiście na tak zadane pytanie odpowiedź ze strony funkcjonariuszy nie padła, natomiast jest to ciekawa kwestia i postaramy się tutaj na bieżąco odwiedzać to miejsce, okolice Mostu Siennickiego i będziemy Państwa informować, co tutaj się dzieje. Tak jak Państwo widzicie, na samym moście ustawiono specjalne bariery betonowe, także nie ma tutaj możliwości, żeby jakikolwiek pojazd przejechał. Natomiast odnośnie ruchu pieszych, jeśli ktoś by się uparł i chciał złamać przepisy, no to niestety, gdyby tutaj nie praca policjantów i Straży Miejskiej, to tutaj taka możliwość czysto teoretycznie, oczywiście rozważając, by była, bo nie ma tutaj po prostu na tym moście jakiejś siatki, jakiegoś ogrodzenia, które uniemożliwiałoby ruch pieszych. Także być może ta obecność w tej chwili służb w okolicach tego mostu właśnie wynika z tego, że nie zamontowano tam jeszcze specjalnego ogrodzenia, które uniemożliwiałoby ruch pieszych. Nawet gdyby ktoś się uparł, żeby tam przejść, a wiadomo, że gdyby tutaj nie było służb, no to na pewno część osób próbowałaby mimo wszystko przedostać się na drugą stronę. Tutaj też taka ciekawostka, ponieważ wieje silny północny i północno-zachodni wiatr na Pomorzu. Ten wiatr wypycha wodę do kanałów portowych i rzek. W związku z tym praktycznie we wszystkich polskich portach na Bałtyku przekroczone są w tej chwili stany alarmowe i ostrzegawcze. Ta woda jest na dosyć wysokim poziomie. Na szczęście nie ma jeszcze katastrofy, bo te przekroczenia na przykład w porcie północnym, a także na Helu są raptem o kilka, kilkanaście centymetrów powyżej stanów alarmowych, także na razie nie ma katastrofy, aczkolwiek jutro zapowiadany jest bardzo silny sztorm i jeszcze wszystko może się zmienić, sytuacja może się pogorszyć. Ale jak Państwo widzicie, ten poziom tutaj wody jest dosyć, dosyć wysoki. Na sam koniec wybraliśmy się na plażę do Gdańskich Górek Zachodnich i tutaj zobaczycie Państwo gigantyczne fale, sztormowa pogoda i jak się okazuje, nie wszystkich taka sytuacja związana właśnie z tą sztormową pogodą martwi. Są osoby, które, można wręcz powiedzieć, czekają na taką pogodę i wykorzystują tą pogodę do realizacji własnych pasji. Także zapraszam Państwa do oglądania naszego nagrania. Tutaj szczególnie widowiskowo wyglądają surferzy.
którzy próbują utrzymać się na desce surfingowej, na tej fali. Nie jest to łatwe. Na szczęście, jak Państwo zobaczycie na naszym nagraniu, raz jednemu z tych surferów udało dłużej utrzymać się na tej fali, także jest to, jak widać, niezły wyczyn. No i wymaga to jednak dosyć dużej odwagi, żeby przy takiej pogodzie uprawiać ten rodzaj sportu. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie.